Zielonogórskie Zagłębie Kabaretowe. Potem Ciach, Jurki, Zachodni, Słoiczek po cukrze, Hrabi, Made in China, Nowaki, K dwa, Rewers oraz pięćdziesiąt innych kabaretów. Wytwórnia A J O I, festiwale, happeningi. Historia opowiedziana słowami artystów. Porzućcie wszelkie nadzieje, a będziecie się dobrze bawić.
Dlaczego właśnie w Zielonej Górze zdarzyło się zagłębie kabaretowe? Odpowie nam na początek Gosia Czyżycka z kabaretu Ciach, a chwilę później usłyszymy jej kolegów Tomka Gogo Kowalskiego, Leszka Jenka i Mateusza Czechowskiego.
Wiadomka, że Władysław Sikora i kabaret potem. To to był ten początek i to, to napędziło całą maszynę. Kabaret potem po prostu wciągał artystów kabaretowych w swoje gniazdo <laughs> i nie puszcza, tak to trwa do tej pory.
Władek Sikora ma chyba jakąś taką zdolność przyciągania ludzi do tego, co robi.
Młodych, starych.
Młodych, starych, tak. Tak jak zaczął w tym osiemdziesiątym piątym roku, tak to do dzisiaj trwa. I Władek wciąż tak samo wygląda.
Niesamowity jest ten Władek.
Tak właśnie trudno powiedzieć, w jakim on jest wieku tak naprawdę.
No właśnie, tak, tak.
I nikt tego nie wie, dlatego tak łatwo mu się przyciąga tych ludzi.
Mhm.
Młodych i starszych.
I starych.
Ładnych i brzydkich.
No tak.
Tak.
Grubych, chudych.
Niekoniecznie zdrowych na umyśle. <laughs> Ale poza tym fajnie, fajne działania robi.
No.
To kabaret Ciach. A co na temat genezy Zielonogórskiego Zagłębia Kabaretowego ma do powiedzenia kabaret Jurki? Przemówią Marylka, czyli Agnieszka Litwin oraz Przemek Sasza Żejmo oraz Wojtek Kamiński.
Powstało na pewno dlatego, że tutaj powstał pierwszy kabaret, który tak naprawdę sprowokował to wszystko, co się wydarzyło później. I ten kabaret to był takim kabaretem innym niż w tamtych czasach, bo w tamtych czasach istniały kabarety polityczne. Tam był kabaret Koń Polski, który się zajmował polityką. Nie pamiętam nazw, jak jeszcze.
Tam Genowefa Pigwa, tam był ten jeszcze sołtys Kierdziołek, Elita.
Otto.
A to był taki jeden z pierwszych kabaretów, który powstał w takim właśnie składzie kilku mężczyzn, jedna kobieta i kabaret apolityczny, który zaczął się zajmować te, tematyką nie, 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 nie związaną z polityką. I oni akurat tutaj stacjonowali, tutaj funkcjonowali, tutaj działali, tutaj żyli w tej, w tej społeczności studenckiej. Tam oczywiście dużo też innych ludzi było w tym środowisku, bo tam też z tego okresu się wywodzi między innymi zespół Raz, Dwa, Trzy, bo przecież Adam Nowak też funkcjonował i, i, i był w Potemach przez jakiś czas przecież i, i też drugi garnitur, gdzie była Aśka z, przed Potemami jeszcze.
No był w Potemach przecież.
No to się stąd wzięło, no na pewno bardzo twórczy ludzie.
Po to szli na studia artystyczne duże.
Z taką... Dużo było też ludzi, z ani-, którzy studiowali wtedy animację społeczno-kulturalną i było wśród nich bardzo dużo też właśnie takich utalentowanych ludzi, którzy po prostu tworzyli to całe środowisko i z tego środowiska wy, wywiódł się kabaret potem, a później to już konsekwencją jakby tego silnego środowiska kilkudziesięciu osób było to, że kolejne lata studentów, którzy, które pojawiały się na wtedy jeszcze nie U Z-cie, tylko W S P, to z każdego takiego rocznika kilka osób w tym środowisku zostawało, by jeszcze bardziej wzmacniało i tworzyło.
W S P, Wyższa Szkoła Pedagogiczna.
Trzeba wspomnieć chyba o formacji Zaś, która, bo był kabaret potem, który potem, yy, który potem brał udział też w formacji Zaś yy, i to było taki, to był większy ruch osobowościowo, większy ruch artystyczny i gdzieś, yy, kiedy formacja Zaś zaczęła Lekko przygasać, to pojawiła się nowa fala kabaretów, czyli kabaret Ciach.
Ale taką, takim jeszcze, jak była formacja Zaś, to jeszcze była Stajnia Niemożliwych.
Tak, to była taka przeciwwaga dla formacji Zaś.
Przeciwwaga.
Tak.
Tak, takich świrów.
W słowach tych zaprezentował się kabaret Jurki, a jak wypada w sketchu? Proszę bardzo, oto przykład.
Bardzo elegancka restauracja. Witam. Właśnie znajduję się w bardzo eleganckiej restauracji Gentleman. Przyszedł czas na płacenie rachunku. Kelnerka, proszę rachunek.
Psst, mógłby pan ze mną pójść na zaplecze?
S- Słucham?
Czy mógłby pan pójść ze mną na zaplecze?
Po co?
No, żeby mi zapłacić.
Za co?
Za konsumpcję.
Obiadu?
A czego?
Na zapleczu?
Proszę nie utrudniać.
Ja utrudniam? Dlaczego nie mogę normalnie zapłacić?
Proszę pana!
Co?
To jest restauracja Gentleman, a dżentelmeni o pieniądzach nie rozmawiają.
Po pierwsze, to od pięciu minut o nich rozmawiamy, a po drugie, spokojnie możemy to robić, bo pani nie jest dżentelmenem.
No wie pan?
No, przecież kobieta nie może być dżentelmenem.
Proszę mnie nie dyskryminować. Nowoczesna kobieta może być każdym. Drwalem, hydraulikiem, dżentelmenem, a ja jestem nowoczesna i wyzwolona.
Albo położy pani rachunek na stole, albo nie zapłacę.
Wezwę policję.
I co pani im powie, że nie chciałem iść z panią na zaplecze?
Jest pan obleśny.
Rachunek.
Ale pan ciśnie, ale pan ciśnie! Proszę, oto skrzyneczka.
Rachunek jest w środku?
Tak.
A kluczyk?
W toalecie.
Gdzie?
Przyklejony pod muszlą. A, jakby chciał mi pan zostawić napiwek, to proszę zostawić znak.
Znak?
Rozpylić odświeżacz. Morski.
Proszę się nie martwić o napiwek.
Resztę znajdzie pan jutro, w muszli, punkt piętnasta. Będzie pływać w wodoszczelnej kapsule.
Nazywacie się elegancką restauracją?
Oczywiście.
I każecie gościom grzebać w kiblu?
U nas są toalety.
Proszę o mój płaszcz z szatni.
My nie mamy szatni.
Jak wchodziłem do waszej eleganckiej restauracji, to jakiś gość poprosił mnie o płaszcz.
To złodziej.
Wiedziała pani, że to złodziej i nic nie mówiła? Nie krzyczała?
Broń Boże! Złodziej w lokalu popsułby nam reputację.
To ja pani coś powiem. Jestem dziennikarzem lokalnej gazety i tak was obsmaruję, że pożałujecie.
W takim razie, niestety dla dobra reputacji naszej eleganckiej restauracji, muszę pana zastrzelić. Ale brak elegancji. Zapaskudził krwią cały dywan.
Historia Zielonogórskiego Zagłębia Kabaretowego w odcinkach. Przygotował Marcin Olechnowski.